To po raz trzeci tak naprawdę przy współpracy z grupą karkonoską GOPR, ale również też z przewodnikami psów ratowniczych GOPR, bo w ciągu ostatnich trzech dni odbywało się szkolenie centralne psów ratowniczych na terenie Karkonoszy i zrobiliśmy wspólny trening z O S P Męcinka, ze strażakami, zwłaszcza z grupą z Pomocnego, która zajmuje się działaniami poszukiwawczymi. Tu w Męcince, w Piotrowicach, na terenie Starej Żwirowni zrobiliśmy manewry poszukiwawcze, w których udział brało około czter-, ponad czterdzieści osób. Były to zespoły dwa plus jeden, czyli przewodnik z psem, strażak O S P plus, plus pies. Przeszukiwaliśmy teren, mieliśmy pochowanych ośmiu pozorantów. Zajęło nam to około pięćdziesięciu minut. Dziewięć zespołów z psami, które przeszukały cały teren, teren około piętnastu hektarów. Wszyscy odnalezieni, odtransportowani do punktu docelowego.
Ćwiczymy praktycznie codziennie, jeżeli chodzi o przewodników psów, są to nawet dwa trzy treningi dziennie, siedem dni w tygodniu. Także to wszystko, żebyśmy pozostali w jak najlepszej gotowości do działań. Dzisiejsze ćwiczenia pokazały, że rzeczywiście one są niezbędne, dlatego że uczymy się współpracować z innymi służbami, takimi jak Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna, zorganizowane grupy poszukiwawczo-ratownicze. Dlatego staramy się jak najczęściej, aby takie manewry przeprowadzać, po to, żeby do-, wymieniać się wspólnie doświadczeniami.
No, trenujemy już dwa lata i coraz bardziej się ta współpraca rozwija, a wiadomo, w jakich terenach my tu mieszkamy, że taka jednostka jest potrzebna, którą wójt gminy Mirosław Brzozowski otworzył i finansuje, można powiedzieć, to wszystko. No to było bardzo istotne szkolenie, bo to był dość rozległy teren i piaskownia, było dziesięciu pozorantów, których żeśmy odnaleźli w ciągu czterdziestu pięciu minut. To jest bardzo dobry czas, można powiedzieć. No, żeśmy uzyskali bardzo dobre doświadczenie od Karkonoskiej Grupy Zawodowej, można powiedzieć, nie? Bo my jesteśmy ochotnicy, ale żeśmy się już umówili na następny takie szkolenie właśnie w górach. Już my pojedziemy jako jednostka, pojedziemy w góry z tą grupą i tam będziemy dalej się szkolić.
Szkolenia centralne odbywają się w każdej grupie, najczęściej w okresie maja. Są to szkolenia właśnie u mnie w Karkonoszach, które ja z kolegami razem przygotowujemy. A tutaj miejsce w rejonie Męcinki jest bardzo ciekawe, atrakcyjne, zwłaszcza ta żwirownia do takich działań i na pewno za rok to powtórzymy.